Akademickie Rytmy.
I witamy ponownie, a przypomnę, dzisiaj w programie Akademickie Rytmy rozmawiamy o filologii angielskiej i germańskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie, współpracy międzynarodowej. Państwa i moimi gośćmi online są dzisiaj osoby z Wydziału Neofilologii PWSZ w Nysie, pani profesor Monika Witt i pani doktor Agnieszka Kaczmarek, koordynatorki współpracy z zagranicą, a także studentka anglistyki pani Karina Włóczko. Tuż przed wiadomościami dowiedzieliśmy się, gdzie wyjeżdżają, gdzie mogą pojechać studenci zarówno filologii angielskiej, jak i filologii germańskiej, właściwie na terytorium całej Europy. No i obiecałem, że pani Karina Włóczko nam troszeczkę opowie o tych wyjazdach i w czasie pandemii, i wcześniej, jakie były możliwe i też no, jakie możliwości pani dały te wyjazdy, co dały pani te wyjazdy w ramach programu Erasmus+. Pani Karina Włóczko.
W moim przypadku ja już udało mi się skorzystać z całej mobilności. Byłam 2 semestry w Hiszpanii, w La Coruni i 2 miesiące odbyłam praktyki w Grecji. Najlepiej wspominam oczywiście studia, ponieważ to było dłuższy okres i naprawdę świetnie spędzony czas z ludźmi, których poznałam i dosłownie wystarczył jeden wieczór, żeby się z nimi zaprzyjaźnić i wiedzieć, że nie tylko ja jestem sama taka malutka w obcym kraju. I to wystarczyło tylko tydzień, żeby też wiedzieć, że nie ma się czego bać, ponieważ tak naprawdę wszyscy, którzy tam przyjechali, dla nich jest to coś nowego, a przyjechaliśmy się uczyć i poznać nowe kultury. Wiem na pewno to, że otrzymaliśmy 2 duże plusy wyjeżdżając za granicę. Przebywając za granicą dostajemy taki bonus w postaci praktycznej nauki języka obcego. W moim przypadku był to język angielski, żeby rozmawiać z innymi Erasmusami, ale także z osobami z Hiszpanii, innymi studentami, także można było troszeczkę nauczyć się języka hiszpańskiego. Także uczelnia w La Coruni oferuje darmowy kurs języka hiszpańskiego, więc nie trzeba się bać, że jeśli nie dogadam się w języku angielskim, to jest już koniec.
I jest to właśnie bonus, który jest bardzo, moim zdaniem, mile widziany przez przyszłych pracodawców. A drugi plus to jest już samo to, że pojawia się u nas pewność siebie. Pewność siebie, którą budujemy już od momentu wysłania aplikacji na praktyki czy studia. I tak sobie myślę, że te wszystkie wyjazdy uświadomiły mi po prostu, że kiedy tylko potrzebujesz pomocy, po prostu nie bój się o nią pytać. Kiedy się z czymś nie zgadzasz, podziel się swoją opinią. Kiedy czegoś nie wiesz, po prostu pytaj, a kiedy masz jakiś pomysł, po prostu się odezwij. I naprawdę takie wyjazdy uświadamiają komuś, że może nie tyle uświadamiają, pokazują, co jest tak głęboko ukryte w nas i pozwalają nam się odkryć na nowo.
Pięknie pani Karina Włóczko opowiedziała o tych wyjazdach dwukrotnych, tak jak powiedziała, do Hiszpanii i Grecji w ramach studiowania na filologii angielskiej. Takie same możliwości mają studenci filologii germańskiej PWSZ w Nysie. Tu pytanie do koordynatorek współpracy z zagranicą z Wydziału Neofilologii pani profesor Moniki Witt i pani doktor Agnieszki Kaczmarek. Z pań obserwacji, jak wynika właśnie, jakie możliwości daje młodym ludziom to uczestnictwo w tym programie Erasmus+, bo dzisiaj młodzi ludzie mają bardzo dużo możliwości. Wtedy, kiedy ja na przykład studiowałem, to nieliczne grono osób mogło w ogóle wyjechać w czasie studiów gdzieś za granicę i może tej nauki języka angielskiego za granicą w praktyce nam brakowało. Dzisiaj są takie możliwości, to chyba duży plus. Pani profesor Monika Witt.
No oczywiście to są kapitalne możliwości <laughs> i cieszę się, że studenci z nich korzystają. Oni wracają naturalnie odmienieni, <laughs> bo to wszystko właściwie pani Karina powiedziała o tym nabieraniu pewności siebie, o poznawaniu, no w naszym przypadku, w przypadku germanistyki jest to często ten kraj tak zwanej kultury docelowej, prawda, czyli jest to bardzo istotne, nie, oczywiście również kiedy jadą do innych krajów, poznają inne kultury, natomiast tutaj przy tych wyjazdach do Niemiec, do Austrii, do autonomii niemieckojęzycznej w Belgii, ma to jeszcze ten dodatkowy element nawiązywania kontaktów, które później procentują w pracy zawodowej. Studenci poznają system kształcenia, jak się studiuje za granicą. To wszystko, te tradycje uczenia się, kształcenia, to one się zaczynają od organizacji uczelni i szkół, I potem poprzez różnego rodzaju tradycje przekazywania, konstruowania wiedzy, które są różne w różnych krajach, po takie rzeczy jak na przykład teksty tworzone, które są inne czasem w różnych kulturach. Kultura hiszpańskojęzyczna, latynoamerykańska preferuje zupełnie, zupełnie inne teksty, inny sposób wypowiedzi pisemnej niż kultura anglosaska. Także to wszystko to jest kapitalna możliwość zobaczenia czegoś zupełnie innego, innej kultury, innej kultury kształcenia się, spojrzenia może też na własną kulturę z innej perspektywy. Dlatego to jest coś, co moim zdaniem jest koniecznym dla filologa i filolożki doświadczeniem.
Jakie są refleksje pani doktor Agnieszki Kaczmarek? Ci studenci, którzy wracają z Europy na przykład po kilkumiesięcznym pobycie, bo nie mówimy o jakichś krótkich wyjazdach, tylko tak jak pani Karina powiedziała, to można być cały semestr za granicą. Jest to finansowane w ramach programu Erasmus Plus funduszy Unii Europejskiej, więc oni trochę odmienieni wracają, pani doktor.
Oczywiście, że tak. Są niesamowicie otwarci. I tutaj Karina jest doskonałym tego przykładem, bo doskonale, tak jak pan i tutaj wszyscy my i państwo na antenie słyszeli, doskonale podsumowała. I myślę, że wypunktowała te najważniejsze rzeczy, które ją ubogaciły, nie tylko jako studentkę filologii angielskiej, tylko po prostu jako człowieka. I myślę, że to jest ogromna wartość dodana. Drugą wartością dodaną jest to, że studenci wyjeżdżając za granicę doceniają to, co my oferujemy tutaj w Nysie. Bo wielokrotnie już mieliśmy taką sytuację, że studenci wracający na przykład z Turcji, jednym z pierwszych komentarzy, którymi się z nami dzielili, było to, że u nas tutaj wszyscy wykładowcy mówią po angielsku i że nie ma problemu z dogadaniem się z wykładowcą, co nie zawsze jest bezproblemowe za granicą. I jeśli chodzi oczywiście o naszych studentów, którzy wracają i mamy już ich na zajęciach, niesamowite jest to, jak bardzo stają się aktywni. Student, który jest przed wyjazdem na Erasmus i student, który wraca po stypendium, to są dwie różne osoby. To jest osoba otwarta, to jest osoba, która dzieli się swoją opinią, to jest osoba, która nie tylko opowiada o swoich doświadczeniach, które zyskała za granicą, ale jest bardziej chętna do nauki, do podzielenia się z tym, co przeczytała gdzieś indziej, sięga do materiałów, które niekoniecznie były zadane na zadania domowe. Pod tym względem następuje ogromny rozwój tak jakby na wielu płaszczyznach danej osoby. Dlatego moim zdaniem Erasmus nie powinien być z programem, który oferujemy studentom, ale powinien być częścią obowiązkową w programie filologii i mam nadzieję, że kiedyś to się stanie.
Mamy jeszcze około 9 minut do zakończenia programu. Teraz takie pytanie do wszystkich pań. Niezapomniana podróż w celu nawiązania współpracy międzynarodowej. Być może to łatwe, być może to trudne pytania z punktu widzenia zarówno filologii germańskiej, jak i angielskiej. Na początek może pani profesor Monika Witt, jest też okazja, aby wyjaśnić, że też naukowcy współpracują z tymi uczelniami, które pani w pierwszej części wymieniała, między innymi w Niemczech czy w Belgii.
Mhm. No tak, to jest o tyle trudne pytanie, że można by było opowiadać przez wiele godzin o tych niezapomnianych <laughs> wyjazdach.
Kolejny program.
Ja myślę, że tak, przede wszystkim oczywiście to trudno nazwać wyjazdami celem nawiązania kontaktów, bo żeby wyjechać, to ten kontakt już musi w jakiś sposób istnieć.
Czy rozwinąć?
Ja może opowiem, wybiorę taki wyjazd, który był pierwszym, znaczy pierwszy kontakt zagraniczny, pierwsza umowa Erasmusowa, która w ogóle została podpisana przez naszą uczelnię. Proszę pamiętać, że w momencie, kiedy uczelnia zaczynała działać, to właściwie to prawie, że się pokrywa z tym czasem, kiedy zaczął w Polsce działać program Erasmus, właściwie krótko po otwarciu naszej uczelni. I oczywiście nawiązanie pierwszej współpracy, podpisanie pierwszej umowy jest najtrudniejsze. Wszystkie następne uczelnie patrzą na to, czy ta uczelnia już ma jakieś doświadczenia w ramach współpracy międzynarodowej. I nasz pierwszy taki kontakt to był kontakt z Uniwersytetem imienia Ottona Fryderyka w Bambergu. To była taka uczelnia, którą znaliśmy już trochę wcześniej. Ja z tą uczelnią współpracowałam bardzo intensywnie w ramach pracy naukowej, natomiast bardzo chcieliśmy w jakiś sposób nawiązać kontakt, tak żeby wymieniać studentów, żeby móc również wymieniać pracowników, zapraszać pracowników do nas, wyjeżdżać. I było to bardzo trudne, bo wszystkie uczelnie w Niemczech i również ta uczelnia bamberska mówiła: proszę spojrzeć, my mamy całe ściany, całe regały pełne umów, które są podpisane i nie funkcjonują i właściwie nie jesteśmy zainteresowani podpisaniem kolejnej takiej umowy. I właściwie przez przypadek, dzięki wykładowczyni z Uniwersytetu w Bambergu, która strasznie się chciała uczyć polskiego, I zaczęłyśmy drążyć sprawę, zaczęłyśmy rozmawiać z tym działem współpracy międzynarodowej w Bambergu i w końcu doprowadziło to do tego, że ona przyjechała do Polski, pracowała z naszymi studentami, ja pojechałam na cały semestr do Bambergu, pracowałam tam ze studentami Erasmusa i dzięki podpisaniu tej umowy również powstały, było to kapitalne doświadczenie dla mnie, kapitalne doświadczenie prowadzić.
I ta współpraca trwa do dzisiaj, prawda? Do dzisiaj ta współpraca z uniwersytetem.
Tak, i ta funkcjonuje do dzisiaj. W tej chwili 4 studentki są w Bambergu. No niestety działają tylko online, ale są w Bambergu, biorą udział w grupie teatralnej. Także no, współpraca po dziś dzień funkcjonuje, zarówno jeśli chodzi o wymianę docentów, jak i docentów po niemiecku, wykładowców, jak i studentów.
No i ta współpraca międzynarodowa w Nyskiej Uczelni, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie po podpisaniu tej pierwszej umowy oczywiście się bardzo rozwinęła. Teraz jest blisko 100 umów bodajże z różnymi uczelniami z całego świata. Tutaj trzeba pochwalić na pewno Biuro Współpracy Międzynarodowej PWSZ w Nysie. Panie tam pracują jak pszczółki w ulu. Serdecznie pozdrawiamy. Pani doktor Agnieszka Kaczmarek, pani niezapomniana podróż w celu nawiązania współpracy międzynarodowej albo plany, które być może przed panią się otwierają.
Tak jak wspomniała Monika, tych wyjazdów naprawdę może nie było tak wiele, bo Monika jest od początku powstania z uczelni, ale na pewno pamiętam wyjazd na konferencję naukową do Chorwacji, która była poświęcona pisarstwu podróżniczemu, gdzie mogłam porozmawiać z osobami, których książki czytałam, których artykuły wcześniej analizowałam, więc mogłam na żywo porozmawiać z nimi o tym, co myślą, jak widzą dane trendy w literaturze podróżniczej. Więc tutaj na pewno ta płaszczyzna naukowa została dzięki różnym programom ubogacona.
Ale naukowcy z filologii angielskiej też widziałem, przygotowując się do programu, i z Meksyku widziałem zdjęcia naukowców, i ze Stanów Zjednoczonych, to nowe kierunki też.
Bardzo się cieszę, że Pan wspomniał o naszej współpracy z Meksykiem, ponieważ tak jak wcześniej tutaj zauważyliśmy, dzięki współpracy dziewczyn z Biura Współpracy Międzynarodowej mamy kontakt z Meksykiem i pani doktor Bryl już w tej współpracy uczestniczyła, jadąc do Meksyku w ramach szkoły letniej. Również mamy zawiązaną współpracę z Kalifornijskim Uniwersytetem Stanowym w Bakersfield i tu też należałoby wspomnieć o profesor Dittman, bo to ona jest jest matką tego projektu. I dzięki niej ta współpraca się rozwija, ponieważ profesor Case już zdążył raz do nas przyjechać, zanim pandemia się zaczęła.
oferując kursy studentom dotyczące pisania, ale też i zwykłe konwersacje w języku angielskim, co ma ogromną wartość dodaną, jeśli chodzi o prowadzenie zajęć przez native'a. I również mamy nadzieję, że ta współpraca tutaj się poszerzy, bowiem zostałam stypendystką Fulbrighta i na chwilę obecną wyjazd jest zawieszony z racji pandemii, ale chciałabym, żebyśmy tutaj wszyscy za to trzymali kciuki, bo to będzie oczywiście mój wyjazd akademicki. Tutaj będę mogła poszerzyć swoje badania, ale to będzie także ogromny plus dla naszej uczelni, bowiem na przyszłość chcielibyśmy, aby nie tylko ja czy jakiś inny wykładowca mógł pojechać do Bakersfield, ale tak przede wszystkim nasi studenci.
Pięknie dziękujemy. Pani doktor Agnieszka Kaczmarek, filologia angielska. Już będziemy powoli musieli kończyć. Na koniec to chyba już tyle, chociaż przez całą godzinę zapraszaliśmy do studiowania, ale tak się tu z Michałem, który realizuje program, zastanawiamy, czy my w naszym wieku też moglibyśmy się na przykład zapisać na filologię germańską. Jak to jest? Czy to tylko maturzyści mogą studiować? Pani profesor Monika Witt.
Oczywiście, że mogą już w tej chwili mogą studiować osoby w każdym wieku i my mamy bardzo dużo studentów, którzy nie są, absolutnie nie przychodzą na studia prosto po maturze. To są przeróżne sytuacje życiowe. Z różnych względów ci ludzie decydują się na studia u nas. Ja muszę powiedzieć z radością, że chętnie wybierają Nysę, bo my staramy się być elastyczni, jeśli chodzi o układ studiów, o godziny studiów. Mamy dużo studiów, mamy dużo zajęć dopasowanych do studentów, jeśli chodzi też o godziny zajęć na przykład. I ja muszę powiedzieć, że te grupy, w których się zbierają osoby właśnie w różnym wieku i o różnych doświadczeniach życiowych, to są często osoby, które przez jakiś czas już przebywały w Niemczech, pracowały w Niemczech, postanowiły uzupełnić swoje doświadczenie. To są osoby, które pracują w Polsce i czują, że ten język niemiecki przydałby się im, ta wiedza filologiczna przydałaby się do pracy tutaj. Te motywacje są bardzo różne i to tworzy kapitalne grupy, gdzie ci studenci uczą się jedni od drugich, bo każdy przychodzi z innymi doświadczeniami. Co bardzo ważne, studenci w każdym wieku mogą również korzystać z programu Erasmus. Ten program Erasmus też nie jest ograniczony do grup wiekowych. Tutaj nasze Biuro Współpracy Międzynarodowej, które naprawdę kapitalnie działa, Oferuje wszystkim tutaj różnego rodzaju możliwości, również dla osób, które nie mogą wyjechać na dłużej ze względów zawodowych czy rodzinnych. Oferowane są też takie krótsze pobyty, te pobyty na praktyki co najmniej 2 miesiące, ale w tej chwili w ramach programu, tego nowego programu Erasmusa, tej nowej edycji programu Erasmusa, powstaną też jeszcze jakieś inne nowe możliwości, także zapraszamy, zapraszamy bardzo serdecznie.
To nie pozostaje nic innego, jak otwierać komputery i sprawdzić stronę www.rekrutacja.pwsz.nysa.pl. 12 kierunków studiów w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie. My dwa ostatnie programy poświęciliśmy Wydziałowi Neofilologii Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie. Pokazaliśmy, jakie możliwości właśnie ten wydział stwarza studentom zarówno filologii germańskiej, jak i filologii angielskiej. Przypomnę, Państwa i moimi gośćmi dzisiaj online byli pani profesor Monika Witt, filologia germańska. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Była z nami pani doktor Agnieszka Kaczmarek, filologia angielska.
Dziękuję bardzo.
Panie są koordynatorkami, przypomnę, współpracy z zagranicą. No i była z nami studentka anglistyki pani Karina Włóczko. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że kolejnym razem troszeczkę więcej też porozmawiamy o pani doświadczeniach i tych wyjazdach za granicą. Czas